Czy kupiłbyś samochód bez sprawdzenia, czy silnik w ogóle działa? Albo kto jest jego właścicielem? Nie. A działkę? Bez sprawdzenia, gdzie faktycznie przebiegają jej granice? Już tak. No właśnie. Zawsze mnie to ciekawi. Jak to jest, że ludzie kupując samochód sprawdzają wszystko, biorą szwagra, oglądają, jadą na stację diagnostyczną, testują jak się da. A do kupna działki pod Twój przyszły wymarzony dom, bo już nie mówię nawet o dużych inwestycjach, to wystarcza im telefon i zapewnienie, że wszystko jest z działką w porządku, można będzie budować, będzie wszystko super, będzie Pan zadowolony. Tylko dodajmy, że to zapewnienie jest od sprzedającego. Cześć, tu Agnieszka Mikołajczyk i witam w kolejnym odcinku Fundamentalnych Decyzji. Dzisiaj zapraszam Was na ścieżkę drugą, czyli Piątek z Predevem. To nawiązanie do cyklu publikacji z LinkedIna, ale już nie tylko, gdzie co tydzień biorę na warsztat jeden absurd lub krytyczny detal procesu inwestycyjno-budowlanego. I nie ma tu ogólników ani marketingowej ściemy. Są konkretne historie z rynku. Bardzo często muszą być zanonimizowane, ale jednak są konkretne i realne. Pokazuję je także z przymrużeniem oka, ale z pełnym ciężarem konsekwencji dla inwestora czy projektanta. Bo nie czarujmy się, nie musimy mieć tego tak zwanego kija w D, żeby zacząć opowiadać o tym, co się dzieje, bo sami nieraz z tego się śmiejemy. Nawet jeśli przez łzy. Jesteśmy właśnie po przerwie wakacyjnej, gdzie w tak zwanym sezonie ogórkowym opowiadałam Wam bajkę o Predewie, a już od sezonu, który nadchodzi, czyli tak zwanej kampanii wrześniowej, która zapowiada nam Winter is coming, a oznacza to, że zaraz zaczną się transakcje, pozwolenie na budowy, bo przecież wszystko musi ruszyć od pierwszego stycznia, czyli klasyka naszej branży, wrócą do piątków z Predevem treści merytoryczne. Więc serdecznie zapraszam, bo dziś już nie będą tylko na portalach biznesowych, ale właśnie także na mediach społecznościowych. Podaliście mi znać, że tam to też jest potrzebne, bo nie zawsze korzystacie z platformy biznesowej LinkedIna, a i czasami po prostu decydujecie się, żeby przestać tam funkcjonować. Zatem dzisiaj o wznowieniu granic. Albo raczej o tym, jak inwestorzy, architekci, a nawet niektórzy geodeci konsekwentnie bagatelizują ten temat, traktując go jako zbędny koszt i formalność, zostawiając przy okazji parę pułapek na nieświadomego inwestora. W idealnym świecie zakupowym zakup działki, czyli waszej nieruchomości pod wymarzony dom albo inwestycje, to jest decyzja strategiczna. Sprawdzasz stan prawny, uzbrojenie, dostęp do drogi publicznej, warunki gruntowe, techniczne i oczywiście realny przebieg granic, żebyś wiedział, co kupujesz.
A w rzeczywistości kupujesz na mapie z geoportalu, na słowo, bo sąsiad mówił, że tu zawsze był płot. A wznowienie albo jakikolwiek dokument potwierdzający realny przebieg granic? E tam, po co? Przecież to kosztuje parę stówek albo tysięcy, niepotrzebny koszt. Po co mi on? I tu zaczyna się prawdziwy problem, bo granica to nie są tylko kreski na mapie. To administracyjnie potwierdzony przebieg Twojej działki z konkretnymi punktami, które można pokazać w terenie, odtworzyć i zidentyfikować. I to wcale nie oznacza, że wypis z ewidencji daje Ci gwarancję, że powierzchnia nieruchomości, którą nabywasz, jest dokładnie taka sama w terenie. W wielu miejscowościach w Polsce, niezależnie od ich skali, czy są to małe gminki, wioski, czy jednak duże miasta, mamy realny problem z przebiegiem granic, który już niejednemu inwestorowi i architektowi skomplikował żyćku. Więc czy warto jest tak ryzykować? Powiecie, że brzmi jak przesada. To teraz zajrzyjmy do przepisów. W tej serii jednak trochę podrzucam Wam artykułów potwierdzających, że ja nie straszę, tylko to jest zapisane w prawie. W tym wypadku mamy prawo geodezyjne i kartograficzne. Mam nadzieję, że się nie pomylę w artykule trzydziestym dziewiątym. Regulują wznowienie znaków granicznych. Można odtworzyć zniszczone lub przesunięte, tutaj się wspomogę notateczką, znaki bez procedury rozgraniczenia, jeżeli istnieją tylko dokumenty pozwalające odtworzyć ich pierwotne położenie. To nie jest łatwo recytować przepisy, z całym szacunkiem. Robi to efekt wow na spotkaniu, ale jednak to dalej nie jest proste. Te czynności wykonuje uprawniony geodeta. Proces wygląda tak, że on pobiera materiały z urzędu, zawiadamia strony i sporządza protokół z takiego właśnie okazania granic. Jeśli pojawi się spór do położenia tych granic, sprawa może iść do, nawet do sądu. I to wcale nie jest fajne, więc dlatego wiele osób próbuje uniknąć tego tematu, a da się go uniknąć raczej tylko w sposób odsunięcia się od tej granicy, niż faktycznego zaniechania i niepodejmowania tego ryzyka. Mamy także rozporządzenie w sprawie ewidencji gruntów i budynków. Mamy tam kilka paragrafów e, wskazujących, jakie materiały potwierdzają przebieg granic. Jak dobrze pamiętam, to paragraf od trzydziestego do trzydziestego piątego, ale zawsze można mnie zweryfikować. Tutaj mistrzami są geodeci. Są to dokumenty z rozgraniczenia, podziału, wznowienia znaków granicznych, yy, wyznaczenia punktów czy ustalenia samego przebiegu granic. Ogólnie procedura jest bardzo skomplikowana i pozwólcie, że nie będę jej Wam tutaj tłumaczyć, od tego też są geodeci, ale my na to po prostu mówimy, trzeba wznowić granice. I amen. Najważniejsze dla inwestorów są jednak standardy techniczne, bo to właśnie zgodnie ze standardami technicznymi, a konkretnie paragraf trzydziesty pierwszy rozporządzenia w sprawie standardów technicznych i wykonywania geodezyjnych pomiarów, pojawiają nam się ograniczenia, o których bardzo często zapominają architekci.
Zgodnie z nimi, jeżeli projektujesz obiekt lub budynek, będziesz miał konkretne ograniczenia. Więc budynek w odległości mniejszej lub równej czterech metrom od granicy lub, i tutaj jest przekleństwo, bo wszyscy zapominają, że jest wprost literalnie wpisane lub, inny obiekt w odległości mniejszej lub równej trzech metrom. I my tu nie mamy słowo obiekt budowlany, mamy słowo obiekt, więc pojęcie jest dużo szersze niż kwestia przepisów prawa budowlanego. A w zasobie mamy brak danych dotyczących punktów granicznych z dokładnością właściwą dla szczegółów danej grupy dokładnościowej, czyli tak naprawdę grupy pierwszej, bo każda inna już zmniejsza tą dokładność. Wykonawca, czyli geodeta, w tym wypadku inwestor, musi określić położenie tych punktów pomiarem. Co więcej, jeżeli granica nie jest widoczna w terenie, a bardzo często się tak zdarza, że jest niewidoczna, geodeta przed pomiarem musi ją ustalić w formalnym trybie i ten tryb trochę trwa. Tego nie da się zrobić na oko, wyjść po prostu z miarką i powiedzieć: tu od dzisiaj jest granica, amen, wbiłem kijek. To tak nie działa. To procedura, która wymaga zgłoszenia, uzgodnienia pewnych rzeczy, dokonania pomiarów zgodnie z danymi, wezwania ludzi zgodnie z protokołem i z trybem postępowania, a potem przeprocedowania tego decyzją administracyjną. Co to oznacza w praktyce? Jeżeli masz nawet dane w systemie, zobaczyłeś sobie swoją mapkę na e-mapie lokalnej gminy, ale na gruncie nie ma śladu po granicy, to pomiar powinien być poprzedzony ustaleniem przebiegu granic. Nie da się go po prostu wrysować, bo coś tam jest w geoportalu i coś tam jest w mapie zasadniczej, to ja go sobie tutaj postawię. Jak to się najczęściej kończy? Kiedy inwestor nieświadomy ryzyka nie zamówi właśnie mapy ze wznowieniem granic. Piękną adnotacją, którą uwielbiają wszyscy świadomi architekci, a nieświadomi nie mają pojęcia, co się pakują, czyli nie przeprowadzono weryfikacji przebiegu granic na życzenie inwestora. Super. A co to oznacza? Że projektant albo bierze na siebie odpowiedzialność błędów projektowych za projektowanie w odległościach niezgodnych, bo nie uwzględnia ograniczeń związanych z prawem typowo geodezyjnym, przepisy odrębne, albo bojkotuje marzenia inwestora i mówi, że nie będzie projektować w odległości mniejszej cztery lub trzy metry. A co się dzieje potem? No bo trzeba przeprojektować, bo sąsiad złożył skargę, bo mamy uzupełnienie i to wszystko wynika z tego cudownego na życzenie inwestora nie przeprowadziłem wznowienia granic. Ale nie mówmy tutaj tylko o budowaniu i projektowaniu. Przeskoczmy do transakcji, bo jednak ten podcast nie jest tylko dla budowlańców i osób z praktyki budowlanej, ale także dla inwestorów i osób pracujących przy transakcjach inwestycyjnych. A ostatnio mówiliśmy jednak o due diligence. Działka o metr kwadratowy mniejsza da się przeżyć.
Ale jeżeli zakupisz nieruchomość w przetargu publicznym i potwierdziłeś zgodnie z możliwością przystąpienia do przetargu, że zapoznałeś się ze wszystkimi dokumentami, jest Ci znany stan prawny i przebieg granic w nieruchomości, bo takie zapisy są w przetargach, a potem po rozpoczęciu pracy geodety dowiadujesz się już po nabyciu, że nieruchomość wcale nie jest zgodna z tym, co jest w mapach i granice trzeba przesunąć o metr. I to na całej długości. I tracisz nagle jedyne pół hektara. Tak, takie rzeczy się zdarzają. I to nawet w bardzo profesjonalnych przedsiębiorstwach. To w takim wypadku powiedzmy, że to Twoje <laughs> niedopatrzenie kosztowało jedyne półtora miliona złotych. No ale kto bogatemu zabroni, nie? I to chyba najlepiej pokazuje skalę problemu. Jeżeli inwestujecie w domek jednorodzinny, bo to, to też jest istotne przy projektowaniu swoich prywatnych projektów, to chyba Was zaboli, jeżeli okaże się, że przy kupowaniu swojej cudownej nieruchomości zapłaciliście parę tysięcy więcej, które moglibyście wydać na materiał budowlany. A jeszcze może się okazać, że projektujecie na żyletki na tej działce, więc przestanie być zabawne, jeżeli się okaże, że Wasz budynek właśnie wymaga kompleksowego przeprojektowania. Jak zatem to działa w praktyce? Oto praktyczny algorytm fundamentalny podchodzenia do tematu wznowienia granic. Standardowa mapa do celów projektowych pokazuje granice, mówiąc najprościej, według ewidencji gruntów budynków, plus aktualizacja treści mapy po porównaniu z terenu. To bardzo często tak jest. Czasami się zdarza, że geodeci w ogóle nie aktualizują mapy wyciągniętej z zasobów i potem wychodzą z tego tytułu problemy, no ale kasa łatwo wpadła. Nie ma tu żadnego automatycznego wznawiania granic. Owszem, możemy się zorientować, czy na przykład w sąsiedztwie nie dochodziło niedawno do wydzielenia i mamy właśnie aktualne granice i przez to właśnie ta dokładność jest oznakowana dużo wyżej. Ogarnięty geodeta da Ci natomiast znać z terenu, że coś mu się rozjechało. I trzeba to zweryfikować. Klasyczny, i jak to wygląda też często u specjalistów ubranych z łapanki na pojedyncze tematy, będzie opowiadać Ci bajkę, że nie trzeba, bo materiały są w zasobie i może są aktualizowane niedawno, a niedawno może znaczyć bardzo dużo ciekawych rzeczy. Więc jeżeli planujesz obiekt blisko granicy, przypominam, budynek cztery metry, inne obiekty trzy metry, czyli ile razy macie obiekty oddalone o pół metra albo metr od granicy, albo i mniej. Mówimy także o płotach, ogrodzeniach i tym podobnych rzeczach, które stoją najczęściej w samej granicy. Najpierw sprawdź, czy w zasobie są współrzędne punktów, a w zasadzie trzeba zweryfikować dokładność grupy dokładnościowej. Bardzo polskie słowo, na pewno uwielbiamy, na pewno będziemy rozumieć. Tłumaczmy inwestorowi, że to trzeba z grupy dokładnościowej, dokładności grupy pierwszej, drugiej lub czwartej.
Jezu, inwestor Was nie rozumie. Po prostu, po prostu mu powiedzcie, że są klasyfikacje dotyczące dokładności danych i pierwsza, a czwarta polega na tym, że przy pierwszej na pewno nie będzie trzeba robić wznowienia, chociaż i zdarzały się takie przypadki, że były wątpliwości w terenie, a przy czwartej no to już w ogóle mamy sytuację, że może być ciekawie. Lub jeżeli nie możesz zrobić tego sam, to pogadaj z tym twoim geodetą, żeby to po prostu zweryfikował. Jeśli brak jest tej dokładności, ona jest bardzo niska, to wymagany jest bezwarunkowo pomiar punktów granicznych. I warto też zweryfikować, czy w tym obszarze te punkty są, bo bardzo często dzieje się tak, że ktoś przejechał pługiem i za przeproszeniem kamienia już nie ma tam od dłuższego czasu albo pięćset razy został przesunięty. Bo tak jak mówiłam, jeżeli nie ma punktów, jakkolwiek byśmy je nazywali, bo my lubimy mówić punkty lub kamienie, nawet jeżeli to jest kolokwializm, to będzie konieczne ustanowienie przebiegu granic, czy ustalenie przebiegu granic, bo tak też mówimy. Ważne jest to, że każdy rozumie, o co się rozchodzi. A dopiero po ustaleniu będzie możliwy pełny pomiar i mapa do celów projektowych. Bo tak jak mówiłam, jeżeli masz dokumenty historyczne i punkty były kiedyś ustalone, co bardzo pomaga, bo czasami są sytuacje, że dokumentacja w ogóle nam się z niczym nie zgadza. Albo jest staroniemiecka, też już były przypadki. A znaki w terenie są zniszczone, przesunięte, to tak jak już mówiłam, robisz wznowienie tych znaków granicznych, tego oznakowania i na to też są przepisy. Masz, para, masz artykuł trzydziesty dziewiąty prawa geodezyjnego, w którym są dokładne wytyczne, w którym geodeta ma zacząć pracę. Który architekt zaglądał ostatnio do prawa geodezyjnego? No przecież nie mój zakres, ale jakbyś tam zajrzał architekcie, to byś się dowiedział, co musi być w mapie do celów projektowych i z czym wysyłasz architekcie tego geodetę, bo bardzo często architekt wycenia mapę i mówi, idź mi pan, zrób mapę. Ale jaką mapę? No do celów projektowych. A, to już wiem wszystko. To jest super. Nie mówiąc o tym, że ja mam też geodetów, którzy robili sami analizę odnośnie uzgodnień. Dlatego na mapę się czekało dwa miesiące, bo przez pierwszy miesiąc sami robili listanie pytań o uzgodnienie kolizji i aktualizację sieci, nie wiedząc, że my mamy paczkę u siebie. Wystarczyło porozmawiać. Więc geodeto też czasem zapytaj architekta, czy nie ma takich dokumentów, usprawni ci to pracę. Jeżeli natomiast mamy brak podstawy do wznowienia, bo nie było wcześniej prawidłowego ustalenia, mamy przesunięcia w mapach zasadniczych, mamy błędne w danych katastrowych, przepraszam, jeżeli mówię kolokwialnie, nie muszę mówić wszystkiego dokładnie i prawidłowo ważne, że rozumiem, o co się rozchodzi. Albo brak jest właśnie tego jednoznacznego materiału i to konieczne jest to ustalenie przebiegu granic według ewidencji gruntów i budynków. To jest dłuższa procedura z zawiadomieniem, protokołem, szkicami oparta na ostatnim spotkanym stanie posiadania lub analizie dokumentów, sprawdzania w terenie, sprawdzania map historycznych. Ta procedura naprawdę potrafi się wydłużyć. No i właśnie tu jest klucz, dlaczego wszyscy unikają tematu robienia wznowienia granic przy mapie do celów projektowych, bo każdy słyszy termin.
A nie bierze tego pod uwagę, że od paru dobrych lat nie jest już jak kiedyś, tylko mamy nakaz po prostu z rozporządzenia. A jeszcze najgorsze, co niepokoi wszystkich, no to oczywiście wznawiamy u sąsiada, a sąsiad może nie być z tego powodu zadowolony i mamy konflikt. Wchodzi procedura rozgraniczenia, ona jest najpierw administracyjna z udziałem geodety, a ostatecznie sądowa, więc nie dziwcie się, że geodecie też się nie chce za śmieszne pieniądze wchodzić w ten konflikt. Dlatego też tutaj pozdrowienia dla wszystkich geodetów, którzy wiedzą, w które nieruchomości, w które gminy są problematyczne i najlepiej nie brać tam zlecenia. Na Śląsku mamy parę takich miejsc. Albo dane są w tak złym stanie, że procedowanie mapy do celów projektowych mija się z celem i to droga przez mękę i dają cenę w kosmos, więc to się z czegoś bierze i bez zaufania inwestorzy geodeta ci tego nie powie. I bardzo duży szacunek dla tych, którzy mówią wprost, że bez wznowienia granic to nie ma sensu tego projektować, bo będziecie mieć błędy projektowe. Jeżeli pan nie chce tego wznowienia, to ja przepraszam, ale ja dziękuję za zlecenie, bo nie będę brał potem odpowiedzialności za projektowanie podwójne, bo inwestorzy bardzo często geodeci też się wycwanili i biorą za mapę dwa razy, bo zamiast to pomierzyć za jednym zamachem, wypuszczasz ich dwa razy w teren, dwa razy biorą materiał, a oni po prostu dostają dodatkowy dochód na twojej nieświadomości. Więc z tego tytułu też trzeba mieć świadomość, że tak się może zdarzyć. Bo jeżeli ktoś ci nie doradzi, dlaczego masz zrobić wznowienie, to ty tego nie zrobisz. No i mówię, twój koszt jest podwójny. I kogo za to winić? No a teraz nawet wyobraźcie sobie, że budujecie sobie ten swój domek, tak? Nie mówmy tylko o dużych inwestycjach, ale bardzo często to są trzy cztery metry od granicy, na żyletki, byleby się rozepchało. I nagle się okazuje, że faktycznie zdobyłeś to pozwolenie. Architekt się podpisał pod mapą bez wznowienia, ale wypuszczasz chłopaków od pomiaru, próbują ci ten domek tak, tam upchnąć i jak to wygląda? No, mamy problem, tak? Nie mieści się twój domek, będziemy obcinać. Czyli co? Wstrzymujemy prace budowlane, możliwe, że mamy projekt zamienny. Cudownie. Jedna prosta decyzja, nie? I po tym wszystkim, co usłyszeliście, macie odpowiedź, dlaczego inwestorzy dalej ignorują wznowienie granic? To Wam powiem, właśnie z trzech powodów. Pierwszym to koszty i czas. Wznowienie kosztuje i trwa, a każdy chce budować na wczoraj. Kolejny to strach przed konfliktem. Wznowienie może ujawnić, że granica przebiega zupełnie inaczej niż wszyscy myśleli i pewne osoby mogą nie być z tego zadowolone. Ostatni to brak świadomości konsekwencji z podjęcia takiej decyzji o braku wznowienia. Większość inwestorów naprawdę nie wie, jak poważne mogą być te skutki i zatrudniają architektów, którzy także nie mają pojęcia, jakie są tego konsekwencje. A wystarczyło przeczytać parę przepisów, nie? A niekoniecznie się sparzyć.
Dlatego zawsze powtarzam, że wznowienie granic to nie jest zbędny wydatek i warto sobie to przeprocedować jeszcze przed umową zakupową nieruchomości, bo może się okazać, że kupicie o wiele mniejszy obszar. Mam sytuację teraz od koleżanki, która u mnie konsultuje tematy, że takie przesunięcie wygenerowałoby informację o tym, że jest przesunięty plan miejscowy i oni tak naprawdę mają do zagospodarowania mniejszą ilość działki niż tak naprawdę przewidywali z rysunku, który był dostarczony do umowy przedwstępnej. Oczywiście weszli w negocjacje, więc tutaj serdecznie pozdrawiam. Trzymam za Was kciuki. A dlaczego to jest takie ważne? Bo to właśnie te wznowienie to też fundament bezpiecznej inwestycji. Masz gwarancję tego, jak przebiega Twoja inwestycja, gdzie możesz budować, jaka jest jej realna powierzchnia. Dlatego to trzy kluczowe zasady dla każdego uczestnika procesu, które teraz zaprezentuję, takie fundamenty tego wszystkiego, to dla inwestora oczywiście zweryfikuj granice przed zakupem nieruchomości i projektowaniem. Nie musisz sobie robić już pełnego wznowienia, ale zatrudnij tego geodetę, który ogarnia temat i Ci to sprawdzi. Da Ci znak, czy jest problem, czy nie. Jak jest problem, to po prostu mniej tutaj wnioski własne i niech to wpłynie na transakcję. Koszt wznowienia to naprawdę ułamek w potencjale do strat, które będą wynikać z późniejszych konfliktów, a już nie powiem o jakichkolwiek roszczeniach sądowych. W umowie z geodetą bezwarunkowo określ, że oczekujesz tej weryfikacji przebiegu granic zgodnie z właśnie obowiązującymi przepisami. Natomiast dla projektanta nie ryzykuj swojej odpowiedzialności zawodowej, bo bardzo często mam architektów, którzy podpisują się na dokumentacji robionej właśnie na takich cudownych mapach. Odmów projektowania obiektów blisko granicy bez jej formalnego wznowienia. Masz prawo powiedzieć nie, nie bój się tego, to jest twoje prawo, ale ważne, edukuj tego swojego klienta o konsekwencjach prawnych i formalnych, dlaczego przynosi ta decyzja, a ty nie po prostu mów nie. To jest naprawdę istotne. Roszczenie potem wyląduje u ciebie, architekcie. Dla geodety komunikuj konieczność wznowienia granic otwarcie i stanowczo. Nie pozwalaj na adnotację, na życzenie inwestora coś tam nie zrobiłem, bo też często jest tak, że geodeta nie chce tego robić, a to inwestor mówi, że architekt mu to zaakceptuje. To naprawdę kluczowa kwestia. Pamiętaj, że odpowiadasz zawodowo za jakość swojej pracy i też za swoje uprawnienia. Predevelopment to nie zgadywanka, to budowa na faktach i na zweryfikowanych informacjach. Granica to natomiast nie jest intuicja. To fundament przyszłych decyzji i zakresu Twojej nieruchomości. Jeśli ten odcinek uchroni choć jedną osobę przed kosztownym błędem, to spełni swoje zadanie. Jeśli masz własne doświadczenie z granicami działek i ich wznawianiem, dobre lub złe, podziel się w komentarzu lub na mediach społecznościowych. A jeżeli potrzebujesz pomocy w takim lub podobnym zagadnieniu, skontaktuj się ze mną również na mediach albo napisz na maila hello małpa archicorrect kropka com.
Natomiast jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw lajka, naciśnij subskrybuj i podziel się nim z kimś, kto planuje swoją inwestycję lub właśnie mierzy się z takimi problemami. Albo właśnie masz inwestora, który zamierza nie wznawiać granic i w ten sposób wytłumaczysz mu, dlaczego to takie ważne. A jeżeli znowu potrzebujesz bardziej spersonalizowanej porady, to tak jak już mówiłam, skontaktuj się bezpośrednio. Dzięki, że zostałeś do końca. Nie zapomnij dać łapki w górę. I oczywiście zapraszam do śledzenia publikacji Piątek z Predevem, która jak co tydzień w piątek na LinkedIn i oczywiście od niedawna na mediach społecznościowych. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki, że zostałeś do końca. Cześć!